Gość Radia Republika.
Urszula Nowogórska z nami, parlamentarzystka Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i pozdrawiam z zaśnieżonej Małopolski. Pięknie, ale trochę uciążliwie.
Ale są takie miejsca w Polsce, gdzie zima to jest prawdziwa zima, a nie jakiś taki niepoważny żart.
Oj tak, oj tak.
Pani poseł, czy powinniśmy niepokoić się tym, co się w tej chwili dzieje na arenie międzynarodowej, a konkretnie tym faktem, że no bez nas w istocie wygląda na to, że dzieją się te kluczowe rozstrzygnięcia w sprawie wojny na Ukrainie. Najpierw plan pokojowy, który powstaje i tam jest jakiś punkt dotyczący bezpośrednio nas, tylko my nic o tym nie wiemy, polska dyplomacja nic o tym nie wie. Potem istotne spotkanie przedstawicieli najważniejszych krajów europejskich i znów nie ma Polski, chociaż jesteśmy głównym krajem wschodniej flanki NATO i Unii Europejskiej. Nie wchodząc w tym momencie w krajowy konflikt, o tym porozmawiamy za chwilę, czy powinniśmy jako obywatele niepokoić się tym, co się dzieje.
Znaczy nie, nie, na pewno nie, dlatego że ja, ja jestem zwolennikiem y, y, takich racjonalnych teorii i jestem przeciwnikiem wyciągania pochopnych wniosków, dlatego że wiele, wiele też dzieje się na spotkaniach europejskich, tak jak to ma miejsce na szczycie w Angoli. I tam również będziemy rozmawiać o sytuacji Polski i o tym, co dzieje się na Ukrainie i o dwudziestu siedmiu czy o dwudziestu ośmiu dokładnie punktach zaproponowanego porozumienia zawieszenia broni pomiędzy Rosją a Ukrainą. To jest też istotne spotkanie, dlatego że tam też między innymi będzie się rozmawiało o aktywach zamrożonych rosyjskich, które mają służyć finansowaniu różnych rzeczy, o, o wielu innych sprawach dotyczących również bezpieczeństwa Polski, Polaków, więc tak jak mówię, ja nie wyciągam pochopnych wniosków i uspokajam, bo, bo wiem, że te rozmowy również toczą się w innych miejscach. Wtedy, kiedy przyjdzie czas, żeby Polska była przy stole i rozmawiała o rozwiązywaniu pokojowym różnych spraw dotyczących właśnie współpracy w ramach Unii Europejskiej Wschodniej Flanki, to na pewno tam będziemy.
No właśnie, a jak wygląda polska dyplomacja? Jak pani ocenia te działania w kontekście tego planu, planu, no właśnie, ratowania, planu pokoju, jak to nazwać z jednej strony, z drugiej strony, dlaczego tak mało jest obecności Polski na tych spotkaniach? Donald Tusk mówi, że to prezydent powinien się zaktywizować, pomimo że wcześniej Radosław Sikorski, jak i Donald Tusk mówili o tym, że prezydent nie prowadzi samoistnie polityki zagranicznej. Teraz naszych przedstawicieli nie było, zabrakło, nie było nas przy tym negocjacyjnym stole. Dlaczego i kto powinien teraz się zaktywizować?
Czy na pewno wiele spraw, które dotyczą ustalania pewnych ważnych rzeczy, również ważnych dla Polski, rzeczywiście dokonuje się na oficjalnych spotkaniach, ale też wiele dokonuje się na innych spotkaniach, które odbywają się poza takimi oficjalnymi oczami kamer. Natomiast tutaj, wie pani, ja jestem zwolennikiem tego, żeby wszędzie tam, gdzie ktoś może pomóc, każdy w tą pomoc się angażował. Jeżeli są takie przestrzenie, w których może podziałać prezydent, to powinien to zrobić. Jeżeli są przestrzenie, w których polska dyplomacja tylko i wyłącznie może osiągnąć sukces, to powinna to zrobić. Jeżeli premier będzie nas reprezentował, to też to będzie robił godnie. Więc wszędzie tam, gdzie możemy, gdzie możemy współpracować, to trzeba to, trzeba to zaktywizować.
A jest możliwa ta współpraca, pani zdaniem?
Czy to... Wie pani, rowy politycznych podziałów są dosyć głębokie, zresztą to słychać i widać niejednokrotnie, nawet czasem w obradach sejmowych, które pewnie państwo sobie śledzą i słuchają i pewnie komentują. Natomiast są takie tematy, które dotyczą wszystkich bez wyjątku, po której stronie my się znajdujemy politycznej, my jako politycy czy obywatele jako wyborcy. I są takie tematy, które bezwzględnie nas łączyć powinny, bo jeżeli coś stanie się niedobrego, to będzie to dotyczyło wszystkich obywateli. Nieważne wtedy, kto kogo popiera. Ważne jest, żeby wtedy Polska była bezpieczna. Dlatego ja wierzę w to, że w tych sprawach ważnych i prezydent, i premier, i rząd, i parlament, i wszyscy ludzie odpowiedzialni będą mówić jednym głosem, bo ja na to liczę jako obywatel Rzeczypospolitej Polskiej również.
No to jest bardzo piękne zdanie, tylko czy w tej realnej rzeczywistości politycznej, gdzie w istocie wydaje się, że jest próba no, takiej właściwie takiego całkowitego zdezawuowania opozycji, mówiąc wprost, wyaresztowania jej, zabrania funduszy i tak dalej. Czy tu możliwy jest jakiś kompromis? No, lider opozycji Jarosław Kaczyński mówi, że jedność owszem tak, ale bez Tuska, więc być może te rowy są już tutaj zbyt głębokie.
No ale widzi pan, powiedział pan zdanie, które rzeczywiście zostało wypowiedziane przez pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, które chyba jasno i wyraźnie można zinterpretować w ten sposób, że to są animozje osobiste. To już nie chodzi o animozje polityczne, to są animozje osobiste pomiędzy liderami dwóch dużych ugrupowań. No i to jest pytanie do liderów tych ugrupowań, czy da się rozwiązać ten konflikt tak naprawdę.
Mhm. A jakie animozje kierują też prokuraturą, może ministrem sprawiedliwości, kiedy ten kieruje wezwanie dla Zbigniewa Ziobro na dwudziestego drugiego grudnia do odbywania kary, do, do aresztu na trzy miesiące, dwa dni przed Wigilią, no i do tego konwój jest już zamówiony.
Wie pani, minister sprawiedliwości podejmuje działania zgodnie z prawem, tym, które przysługuje jemu w ramach działalności jako ministrowi sprawiedliwości. Powiem tak, jeżeli, jeżeli jest złamanie prawa, czy to dotyczy Zbigniewa Ziobry, czy kogokolwiek innego, no to są pewne formuły prawne, które określają stosowne zachowania.
No, jesteśmy w miesiącu, w zasadzie blisko miesiąca grudnia. Rzeczywiście jest to czas, kiedy, kiedy wielu zajmuje się z nas, czy myśli już o świętach. No i wtedy, wiadomo, pewne działania są mniej popularne, czy też mniej oczekiwane.
dwudziestego drugiego grudnia. To nie jest szóstego grudnia, to nie jest pierwszego grudnia.
Powiem, po, powiem tak, powiem tak, po, powiem tak, pani redaktor, gdyby to ode mnie zależało, to wolałabym, żeby to nie był ten termin.
To są dwa dni przed Wigilią.
Tak po prostu, tak zwyczajnie, tak zwyczajnie po ludzku, tak zwyczajnie po ludzku.
Po ludzku.
Pani poseł, jest nowy,
Natomiast nie ja, nie ja o tym, nie ja o tym decyduję, nie państwo o tym decydujecie, więc możemy sobie tylko o tym porozmawiać. Natomiast tak jak mówię, gdyby to ode mnie zależało, wolałabym, żeby to był inny termin.
Pani poseł, jest nowy marszałek Sejmu, pan Włodzimierz Czarzasty. No i mamy już pewne deklaracje. Najpierw pan marszałek sformułował jakiś taki termin, potem się niby z tego próbował wycofać. Weto marszałkowskie, czy jakoś tak, no ale krótko mówiąc, z tej zapowiedzi wynika, że będzie wbrew tej praktyce poprzedniego marszałka bardzo aktywnie stosował zamrażarkę sejmową i krótko mówiąc wstrzymywał te projekty. On sam powiedział, że te, które są populistyczne, no to jest bardzo szeroka kategoria i wszystko można dzisiaj już uznać za populizm. Też pewne deklaracje polityczne. Pan marszałek zapowiedział, że przyspieszy na przykład pracę nad będącymi dzisiaj w Sejmie na różnych etapach legislacyjnych projektami dotyczącymi przerywania ciąży. Jak pani jako koalicyjny, poseł partii koalicyjnej przyjmuje te deklaracje nowego marszałka?
No może zacznijmy od początku, od tego, co pan rozpoczął, mówiąc o panu marszałku Czarzastym. Znaczy, powiem tak, ja poprzednią kandydaturę, czyli pana marszałka Hołownię, oceniam bardzo dobrze, bo tak jak pan powiedział, zlikwidował zamrażarkę sejmową. Wszystkie projekty również składane przez kluby opozycyjne były dopuszczane do prac legislacyjnych. Nie było jakiejś blokady, chyba że były błędy formalne, wtedy się je naprawiało i potem projekt trafiał do obróbki sejmowej. Więc tutaj pod tym względem rzeczywiście wiele się zmieniło. Zmienił się sposób prowadzenia Sejmu, obrad Sejmu, zmienił się wizerunek Sejmu w oczach ludzi, no bo Sejm rzeczywiście został otwarty, ludzie przychodzą, są masy zwiedzających, wiele różnych wycieczek z różnych organizacji, więc to jest fajne. Natomiast wie pan, to jest początek drogi tak naprawdę pana marszałka. Trudno go oceniać na początku tej drogi, natomiast ja bym chciała, żeby dobre, wypracowane obyczaje już w czasie dwóch lat tej kadencji, które się sprawdziły i były dobrze oceniane, żeby były kontynuowane. Natomiast oczywiście pan marszałek ma prawo do tego, żeby sobie kreować pracami, czy kreować pracę Sejmu w ten sposób, w jaki uważa. Natomiast co do projektów tych aborcyjnych, To Państwo doskonale wiecie, że ja jestem tą częścią konserwatywną Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego i dla mnie wszystkie prace legislacyjne związane z tego typu ustawami są trudne, bo ja mam zupełnie inne zdanie na ten temat i nigdy za aborcją ręki nie podniosę. I tak jak wiele razy powtarzałam, najlepszym rozwiązaniem chyba dla Polski i dla obywateli byłby powrót do kompromisu aborcyjnego, który kiedyś obowiązywał, choć nie był idealny, ale to było takie rozwiązanie, które było akceptowane przez wszystkie strony. Natomiast inne prace związane z innymi projektami, które w Sejmie są złożone, dla mnie są trudne i tak jak powiedziałam, ja reprezentuję skrzydło konserwatywne, więc ja za pewnymi rozwiązaniami ręki po prostu nie podniosę.
Hmm. A w takim razie jak będzie pani głosowała, jeżeli pod obrady trafi ustawa obniżająca, ta prezydencka, ceny prądu o trzydzieści trzy procent, bo minister energii Miłosz Motyka już mówi, że ten pomysł najprawdopodobniej, no to w jego ustach brzmi bardzo prawdopodobnie, nie będzie realizowany.
Tego nie wiem, natomiast mam żelazną zasadę, że dopóki nie przeczytam projektu ustawy, to nie mam zwyczaju się wypowiadać na temat zapisów, no bo zawsze to jest tak, wie pani, że diabeł tkwi w szczegółach i, i poszczególne zapisy decydują o całokształcie ustawy, w związku z czym treści tej ustawy nie znam. Natomiast bardzo bym chciała, żeby trafiła pod obrady, bo przecież były różne projekty, które również były proponowane przez prezydenta i przecież ja nawet byłam w dwóch podkomisjach takich specjalnych do, do analizowania projektów prezydenckich, więc, więc ja sobie cenię bardzo pracę nad projektami innymi niż projekty rządowe i poselskie, bo też to jest ciekawe doświadczenie i czasem przynoszą dobre rozwiązania.
Hmm. Ale pani sobie ceni to dobrze, ale aha.
Tak jak powiedziałam, debata i dyskusja, debata i dyskusja nad trudnymi tematami, również tymi dotyczącymi bezpieczeństwa energetycznego, musi być i musi angażować szerokie środowiska.
No tak, tylko że premier Donald Tusk w chwili takiego uniesienia po tym, jak parlamentarzyści no nie zagłosowali chyba po jego myśli, mówię o tym głosowaniu w sprawie Centralnego Portu Komunikacyjnego, padło takie zdanie w nerwach, być może nie mnie oceniać, ale padło. Jest nagrane, <laughs> jest na kamerze. No i Donald Tusk tam mówi, że nie jest za tym, nie doprowadzi do tego, nie dopuści do tego, aby w Polsce istniał system prezydencki. To znaczy, żeby to prezydent nadawał ton pracy rządu i Sejmu.
Znaczy, konstytucja jasno formułuje zadania i rządu, i pana prezydenta i tutaj w tym wymiarze nie wymyślimy niczego nowego. Natomiast to, o czym wspomniałam na początku programu, gdyby była współpraca, to pewnie byłoby prościej.
No tak, no to, to co zrobić, żeby była współpraca, skoro jeżeli jest pre, dobry, umówmy się, jest dobry projekt prezydencki, nie mówię który, ale jeżeli parlamentarzyści go popierają, no to Donald Tusk się wścieka, premier rządu.
Wie pan, wie pani, Różne spotkania w różnych gremiach, czy to są rady gabinetowe, czy to są Rady Bezpieczeństwa Narodowego, to są takie przestrzenie, w których można dyskutować bardzo szeroko z przedstawicielami wszystkich klubów i kół, które zasiadają w polskim parlamencie. I wydaje mi się, że to jest właśnie to miejsce, gdzie w kwestiach bezpieczeństwa, bo przecież bezpieczeństwo energetyczne jest bezpieczeństwem globalnym w naszym kraju i ono powinno być szeroko dyskutowane i tam powinno szukać się porozumienia i konsensusu. Natomiast oczywiście każdemu, każdemu zdarza się, każdemu zdarza się coś wypowiedzieć w, w nerwach. Wie pani, nie, nie mam zwyczaju analizowania tego typu zdań, bo wiem, że one czasem nie oddają pełni rzeczywistości sytuacji. Natomiast wspominała pani o C P K, to tak jak wiele razy żeśmy mówili, C P K, Polskie Stronnictwo Ludowe chciało i chce realizować i to uważamy za projekt kluczowy również ze względów bezpieczeństwa dla Polski i również ze względów bezpieczeństwa rozwoju gospodarczego, więc tutaj też nasze stanowiska w tym temacie są jasne. Zresztą minister przecież Klimczak z Polskiego Stronnictwa Ludowego wiele dobrego w tym temacie zrobił i mam nadzieję, że to będzie dalej realizowane.
No to zobacz, przekonamy się w takim razie. Pani poseł, jest w Sejmie projekt ustawy, która ma likwidować Centralne Biuro Antykorupcyjne. Takie byłoby to dosyć symboliczne, gdyby Sejm pod laską marszałka, który kiedyś był jednym z głównych bohaterów afery Rywina, zlikwidował jedyną polską <clears throat> służbę, która w pełni została ukształtowana w czasach trzeciej R P bez żadnych korzeni w poprzedniej epoce. No i chyba też pod wpływem tego szoku, jakim była kiedyś dawno temu afera Rywina. Jakie jest pani stanowisko? Czy C B A powinno zostać zlikwidowane?
Wie pan, ja mam informacje, które dotyczą tego, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku były realizowane audyty wewnętrzne, które pokazały różne nieprawidłowości. Do tego się nie odnoszę, bo, bo uważam, że nie powinnam. Natomiast na poprzednim posiedzeniu, które odbywało się w zeszłym tygodniu, rzeczywiście pod obrady trafił projekt ustawy o likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego i przeniesieniu pracowników do specjalnego wydziału, który byłby do zwalczania korupcji w polskiej policji. Część tych pracowników miałaby również zostać przeniesiona do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i wzmocnić również Agencję Skarbową. Natomiast, natomiast myśmy głosowali w, za przyjęciem tego projektu po to, żeby on mógł trafić do prac komisyjnych. Jakie losy tego projektu w komisjach będą, nie mam pojęcia, bo tak naprawdę to dopiero cały proces legislacyjny się rozpoczyna nad tym projektem. Natomiast na pewno jest to projekt, który wymaga głębokiego zastanowienia i przeanalizowania.
I trudno rozsądzić, czy, czy być za, czy przeciw, bo tak jak mówię, pewnie o szczegółach również tych dotyczących audytów i kontroli będzie mówione właśnie na komisjach, więc tam tak naprawdę wszystkiego się dowiemy, co leży u podstawy tego projektu.
Ale pani poseł, przepraszam, no bo audyty i kontrole są w różnych instytucjach i pewnie w różnych instytucjach występują też albo mogą występować nieprawidłowości, natomiast no, jednak fakt nie jakiejś ewentualnej poprawy czy zmiany w instytucji takiej jak C B A, tylko jej brutalne, brutalna likwidacja, no to będzie miało jednak bardzo symboliczny wymiar, tak? No są pewne rzeczy w polityce, które są, które są symboliczne i to no, będzie pewien sygnał dla obywateli.
To są symboliczne, tak, ma pan rację.
Tu naprawdę nie chodzi o to, no bo każdą instytucję można naprawić, każdy, z każdego audytu można wyciągnąć jakieś wnioski. To nie jest jedyna instytucja, w której są audyty i której, której można pokazać, że coś być może działo się nie tak jak trzeba.
No tak, ale, ale wie pan, ale musi, musi być jakaś niepokojąca sytuacja, skoro, skoro rzeczywiście podjęto decyzję o tym, że będzie zmiana podejścia do tej instytucji zupełnie i że
Ale to nie wynika, przepraszam, że się wtrącę, wiem, że to niegrzecznie, czy też, że po prostu w wielu środowiskach sam fakt istnienia w Polsce organu antykorupcyjnego budzi ogromną niechęć.
Przecież to jest, przecież to jest zapowiedź jeszcze z kampanii wyborczej, to nie wynika bezpośrednio z tych
nie, znaczy ja jestem
To nie jest chyba tak, że ktoś przeczytał audyt i nagle stwierdził, ojej, zlikwidujemy.
audytów też. To tak. Likwidować C B A, likwidować I P N.
dlatego,
Ja pamiętam te, te huczne zapowiedzi.
dlatego, dlatego o tych, dlatego o tym projekcie będziemy rozmawiać na komisji. To nie jest tak, że decyzja została już podjęta i to nie jest tak, że ten projekt, który został przekazany do prac komisyjnych, będzie taki, jak, jak został zaproponowany. Wiecie Państwo doskonale, że na komisjach są składane poprawki, są dokonywane wykreślenia zapisów, więc może się okazać, że ten projekt będzie zupełnie innym projektem niż pierwotnie przedstawiony.
Pani poseł, nie mieliśmy chyba okazji, przynajmniej ja nie miałem tego zaszczytu rozmawiać z panią już po kongresie Polskiego Stronnictwa Ludowego, no gdzie jak wiadomo pan prezes minister Władysław Kosiniak-Kamysz pozostał liderem bezkonkurencyjnym, pan marszałek Piotr Zgorzelski został szefem Rady Naczelnej. Natomiast ja tak obserwowałem trochę te doniesienia medialne i takie mam trochę porównanie, nie wiem, no, z polityką francuską na przykład, gdzie w tej chwili cały czas ta kwestia Mercosur ogromnie rozbija w ogóle francuski establishment.
Naczelnej.
To jest tam jedna z głównych spraw, o których się dyskutuje. W Parlamencie Europejskim posłowie, nawet Europejskiej Partii Ludowej, w tym wasz też tą europoseł, pan poseł Hetman, buntują się przeciwko temu, że kierownictwo parlamentu chce jak najszybciej procedować sprawę. A takie mam wrażenie, że wy w czasie tego kongresu w ogóle jakby to nie był dla was problem. Kwestie jakieś personalne, pan Zgorzelski za pana premiera Pawlaka, jakby to w ogóle ta sprawa kluczowa dla polskiego rolnictwa to nie było coś, o, o czym przedstawiciele, którzy są teoretycznie przedstawicielami wciąż polskiej wsi, by się kłócili, dyskutowali, mieli z tym jakiś problem. Nie macie z tym problemu?
Myli pan dwie rzeczy, bo kongres, ten, który odbył się dwa tygodnie temu, służył wyborowi władz Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo tak się odbywa w każdym ugrupowaniu, że co cztery czy co pięć lat wybiera się przedstawicielstwo i szefostwo partii. I to się u nas dokonało. Natomiast kwestie dotyczące kwestii merytorycznych to są kwestie dotyczące kongresu programowego. I taki kongres nie miał miejsca dwa tygodnie temu, to, to się odbywa w zupełnie innym terminarzu. Natomiast sprawy Mercosuru są istotne dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo jak pan sam przywołał nazwisko naszego europosła Hetmana, to on złożył tak naprawdę też wniosek o to, żeby do T S U E skierować zapisy dotyczące Mercosuru i szybkości jego wprowadzenia, po to, żebyśmy mieli czas na poszukanie mniejszości blokującej. Więc to nie jest tak, że Polskiemu Stronnictwu Ludowemu nie zależy. Zależy i to bardzo, bo my wiemy, że polska żywność to jest nasza siła i to jest również nasze bezpieczeństwo. I na pewne rzeczy, które mogą temu bezpieczeństwu zaszkodzić, my zgodzić się po prostu nie chcemy. Stąd, stąd postępowanie i, i działania naszego europosła Hetmana, za któremu z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję, bo, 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 bo rzeczywiście to jest czas, to jest czas, który może...
No dobrze, wszyscy, wszyscy dziękujemy, ale pani poseł, no jakoś na tym tutaj, na tej krajowej scenie politycznej nie widać takiego, żebyście się, przepraszam za kolokwialne słowo, awanturowali w rządzie, kładli rejtanem, no i mówili panu premierowi, że to jest sprawa podstawowa.
No ale przecież nie wiem, czy państwo, nie wiem, czy państwo pamiętacie, ale przecież została podjęta jednogłośnie decyzja rządu, całego rządu, wszystkich ministrów, że jesteśmy przeciwni wprowadzeniu zapisów dotyczących Mercosuru. Pamiętacie państwo, że była taka, była taka decyzja, były takie działania i, i to zostało bardzo jasno i transparentnie przekazane opinii publicznej, przekazane również do Unii Europejskiej. Rzeczywiście czas, który jest nam potrzebny do szukania mniejszości blokującej, jest nam potrzebny, stąd ten wniosek posła Hetmana o skierowaniu decyzji do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, po to, żeby zyskać na czasie.
A coś się dzieje w tej sprawie? Są szanse na tę mniejszość?
Tak, jest, jest szansa, tak, jest szansa, jest szansa, są rozmowy, które są rozmowami nieoficjalnymi jeszcze, ale wierzymy, że będą rozmowy na tyle skuteczne, że uda nam się przekonać tych, którzy nie byli przekonani do tej pory.
Większość i mniejszość.
Może trzeba by ministra spraw zagranicznych przekonać, żeby trochę tu się wziął do pracy w tej materii, ale to rozumiem.
Minister spraw zagranicznych, minister spraw zagranicznych ma trochę inne kompetencje, ale, ale oczywiście też jego praca jest bardzo ważna.
Nie, to on ma teraz za zadanie poszukiwać tej większości.
Proszę?
Musimy niestety kończyć, chociaż bardzo wiele pytań tu by jeszcze powstało.
Musimy.
Pani poseł Urszula Nowogórska, Polskie Stronnictwo Ludowe, była gościem Poranka Radia Republika. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Życzę dobrego i zdrowego dnia.
Zdrowego dnia również.